Państwu, nazywam się Paweł Łukasiak i reprezentuję Akademię Rozwoju Filantropii w Polsce. Organizację, która wspólnie razem z Narodowym Bankiem Polskim oraz naszymi lokalnymi partnerami, wspaniałymi ambasadorami yy, dobrego zarządzania finansami organizacji, dobrego prowadzenia organizacji pozarządowych, organizują cykl szkoleń, warsztatów poświęconych właśnie temu, co jest tytułem tej książki: Dobrze inwestuj w dobro, dobrze zarządzaj organizacjami. To jest bardzo ważne, aby te trzy filary organizacji, te trzy filary skutecznego rozwoju organizacji pozarządowych, jakimi jest bezpieczeństwo, profesjonalizm i stabilizacja, mogły być wprowadzone w takie codzienne nasze życie. Abyśmy jednym słowem budowali organizacje, które wygrają. Gorąco zapraszamy do spotkania z naszymi mistrzami wiedzy na ten temat, osobami, które w praktyce już osiągnęły sukces. Więcej informacji na stronie fundusze wieczyste kropka p l, zakładka Dobrze inwestuj w dobro. Zapraszamy.